Łukasz Ostrowski, Sento Auta, dzień dobry. Dziś pokażę Wam nieco innego jak Dacia Duster. Dacia jest z dwa tysiące jedenastego roku, napędza ją silnik diesla jeden pięć D C I. To są bardzo fajne motory, zwłaszcza już z tych lat, kiedy są poprawione. Ma felgi aluminiowe, ma opony całoroczne, ma ładny czarny kolor, pięć drzwi. Kurde, nie głupi samochód. Naprawdę nie głupi samochód. Obchodzimy ją. O, ma hak. Dokładnie tak. Ta Dacia ma hak. Robimy rundkę dookoła i zaraz pokażę Wam resztę w tym aucie. Dokładnie mówiąc, udamy się do środka. Śnieg sobie skrzypi. Jest zima. To jest zima. Dobra. A więc, niech zaczyna się od a więc. Bagażnik. Kurde. Duży. Naprawdę jest duży. Duży. Naprawdę duży. Jak na suwa to rzekłbym nawet, że jest ogromny. Drugi rząd siedzeń. Mamy isofiksy i tym podobne. Dobra. I teraz tak z tyłu korbotronik. Siadamy sobie do przodu. O, siadamy sobie do przodu. Przekręcamy kluczyk, stacyjkę, bo zimno. Co my tutaj mamy? Trochę mniej wiatru dam. Tutaj mamy sto osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Wyposażenie jak na Dacie jest kompletne. Jest kierownica, jest radio. Klakson gdzieś był. Gdzieś był. Przecież go przez przypadek ostatnio. A nie, tu jest. Czekajcie, tu gdzieś jest. Nie ma. Tu jest klakson. Ha! Tu jest klakson. Tu, tu, tu. A poza tym Dacia ma klimatyzację manualną, ma elektryczne szyby. Tu tak pół śmiechem, pół żartem. No słuchajcie, wszędzie się tym wiedzie. Niezmęczona. Zaraz wam fotel kierowcy pokażę. Tutaj te dekory brązowe. Kurde, dajcie żyć. Macha w górę. Jeszcze pokażę wam mój fotel. No. Jest gicio. Jest gicio. Tu w ogóle jakie wajchen fajne. Gdzie jest ten wajchen? Wajchen. Wajchen w lewo czy w prawo? Jezus Maria. O. Jest jeden pięć D C I, sto dziesięć koni. W zupełności to wystarczy. Ciach. No i mamy to. Dacia Duster. Trzymajcie się. Hej.